Dopuszcza możliwość wojny, ale w skali ograniczonej. Rosjanie długo nie będą mogli otworzyć zdolności bojowej na takim poziomie, aby zacząć operację wielkoskalową przeciwko NATO. Generał Andrzejczak miał do dyspozycji siły zbrojne R P, którymi walczył w obronie ojczyzny od Bugu. Od Bugu, podkreślam. I w tej wojnie, tą wojnę w opinii oczywiście kierownika ćwiczenia generał Rajmund Andrzejczak przegrał. Dlaczego? Ponieważ pan minister Błaszczak jako kierownik ćwiczenia nakazywał stronie przeciwnej Polakom, czyli zespołowi, który podgrywał Rosjan, rozbijanie sił polskich i wypieranie ich od granicy naszej, wschodniej, w kierunku na Warszawę. Kierownik ćwiczenia nie pozwalał na zatrzymanie armii rosyjskiej. I armia rosyjska w działaniach swoich podeszła pod Warszawę.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Naszym pierwszym kolejnym gościem jest dzisiaj pan generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych. Witam serdecznie.
Witam pana, dobry wieczór, witam państwa.
Mamy pierwsze przecieki związane z rozmowami Ameryki i Rosji w sprawie Ukrainy. Czy możemy, panie generale, dzisiaj mówić o jakimkolwiek przełomie, skoro obie strony nie wydały wspólnego oświadczenia?
Znaczy moim zdaniem nic takiego, co, czego oczekujemy, się nie wydarzyło. Brak strategii Białego Domu powoduje to, że nam do czegokolwiek się trudno odnieść. Nie wiemy tak na dobrą sprawę, co zakłada Biały Dom osiągnąć sobie w negocjacjach z Rosją, bo jeżeli tylko reaktywowanie tej umowy, która ma zapewnić bezpieczeństwo transportu zboża przez Morze Czarne, to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo za mało i na pewno nie o to chodzi. Więc ja się do tego nie przywiązuję w ogóle, bo przypomnę, jeszcze niedawno była mowa o tym, że przedmiotem negocjacji ma być wstrzymanie ataków rosyjskich na infrastrukturę krytyczną, energetyczną i na miasta ukraińskie. To był moim zdaniem główny cel tych negocjacji. Widać, że żadna ze stron się do tego nie odnosi poza ukraińską, która oczekuje wstrzymania uderzeń, oczekuje, że Trump osiągnie to, co deklarował, a okazuje się póki co, że Trump nic nie osiągnął, a Putin zwielokrotnił uderzenia na Ukrainę. Częstość uderzeń, moc uderzeń jest coraz większa. W związku z tym nie widzę tu żadnego sensu w tym, co się wydarza i te przecieki dla mnie nic nie znaczą. Ja to kładę między spekulacje, ponieważ to do niczego nikogo, a na pewno Rosja nie przekonuje.
Biały Dom opublikował rezultaty rozmów między delegacjami U S A i Rosji. W opublikowanym dokumencie strony zgodziły się zapewnić bezpieczną żeglugę, wyeliminować stosowne siły i zapobiec wykorzystywaniu statków handlowych do celów militarnych na Morzu Czarnym. Stany Zjednoczone pomogą też Rosji przywrócić dostęp do światowego rynku eksportu produktów rolnych i nawozów. I tutaj Ukraina w tej sprawie stawia twarde weto. Wołodymyr Zełenski jest oburzony takim stawianiem spraw. Stwierdził on, że Stany Zjednoczone mają pomóc Rosji przywrócić dostęp do światowego rynku produktów rolnych. Uważamy, że jest to osłabienie naszej pozycji i sankcji na Rosję. Czy również podziela pan taką opinię?
Oczywiście, to znaczy, że świadczy to o tym, że dalej Trump zamierza się układać z Putinem i że to nie Trump gra, a Putin gra. Bo to Putin swoje cele osiąga. Powrót Putina i jego gospodarki na rynki światowe jest jego zwycięstwem. A kolejne upokorzenie Ukrainy. Wie pan, <clears throat> ta wiara w Stany Zjednoczone, ta wiara w Trumpa runęła. I po tym, tych kilku miesiącach jego rządów nikt nie wierzy w to, co on mówi. Nikt nie wierzy w to, że Trump dąży do zakończenia wojny. Mówił jeszcze, kiedy nie był prezydentem, że jemu wystarczy jeden telefon, dwadzieścia cztery godziny. Teraz mówi, że Wielkanoc sto dni. Wie pan, <clears throat> to jest już y, kwestia chyba tego, że ci panowie, którzy w tej chwili są w Białym Domu, nie są przygotowani do tego, do czego ich Stany Zjednoczone Ameryki Północnej powołały. Do sprawowania rządu w tym państwie, do sprawowania i do występowania na arenie międzynarodowej jako w roli hegemona, który ma duży wpływ na to, co się dzieje w świecie, również na froncie ukraińsko-rosyjskim. Na razie to otrąbić zwycięstwo, od, ogłosić czy otrąbić zwycięstwo może Putin i to jeszcze tylko raz przekonuje mnie co do tego, że ten chaos, jaki jest w Białym Domu, z tego chaosu nie wyłoni się żaden porządek, którego my jako Europa i Ukraina oczekujemy.
Czy sądzi pan generał, że w ogóle możemy interpretować działania Donalda Trumpa w sprawie Rosji i Ukrainy w taki sposób, że te działania w jakikolwiek sposób nas, nas przybliżają do rozejmu?
Moim zdaniem nie, bo nie ma strategii i nie ma jednoznacznego stanowiska Trumpa w stosunku do Putina. Nie ma twardego stanowiska, takiego, które by przyparły Putina do ściany, zmuszając go do tego, żeby poszedł na ustępstwa i na przykład wstrzymał uderzenia na infrastrukturę, infrastrukturę krytyczną.
A jakby pan generał sobie wyobrażał na przykład takie przyparcie do muru Putina?
Zwiększenie sankcji i deklarowanie pomocy Ukrainie, wspieranie Ukrainy politycznej, militarnej i gospodarczej. Trump w tej chwili to bardzo ogranicza. Deprecjonuje rolę Europy, oskarża Europę o niecności różne, więc wie pan, jak, my sobie wyobrażaliśmy, że Trump będzie tym, który będzie miał twardą rękę w dyskusjach i w negocjacjach z Putinem. Proszę mi pokazać chociaż jeden argument, którego użył Trump, żeby przekonać, złamać Putina albo przekonać go do swoich racji. Nie ma takich. Przeciwnie, widzi pan, z tych rozmów w Rijadzie e, wychodzi zwycięsko Putin.
Czy w kwestii negocjacji pokojowych nie jest trochę tak, że Donald Trump już od samego początku odkrył wszystkie karty, pokazał, że on chce zapewnić pokój za wszelką cenę i po prostu jest teraz tak, że Władimir Putin z tego korzysta i widzi to, w jaki sposób Trumpowi zależy na tym pokoju, na jakichkolwiek warunkach. Trump od razu postawił siebie i Ukrainę w złej neg- pozycji negocjacyjnej?
Trump powiedział, że chce pokoju, ale nie pokazał, w jaki sposób chce ten pokój osiągnąć. Czyli nie pokazał środków i sposobów osiągnięcia tego pokoju. Sama deklaracja jest pustą wobec braku środków i sposobów na osiągnięcie pokoju w negocjacjach z Rosją. I to się dzieje. Sama deklaracja, że ja chcę pokoju i zrobię pokój, bez pokazania, jak chcę to zrobić, jak widać, wyraźnie żadnego skutku nie przynosi, a Putin po raz kolejny na Kremlu trąbi zwycięstwo.
Jesteśmy też już po wcześniejszych rozmowach prezydenta Rosji Władimira Putina z prezydentem Donaldem Trumpem. Trump obiecywał zakończenie tego konfliktu w jeden dzień i cóż, jesteśmy teraz w takiej sytuacji, że jesteśmy już o krok od organizacji meczu towarzyskiego hokeja pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Rosją.
Blisko tego jesteśmy. Pan, ja nie wierzę w tej chwili już niczemu, co płynie z Waszyngtonu. Tak długo nie będę wierzył, dopóki nie będzie wyraźnego gestu ze strony Trumpa, który będzie gestem, który będzie żądał od Putina e, chociażby wstrzymania uderzeń na infrastrukturę krytyczną, energetyczną w Ukrainie. W tej chwili nic Trump nie osiągnął. Proszę mi pokazać chociaż jedną rzecz, którą Trump osiągnął, która służy wstrzymaniu działań zbrojnych w Ukrainie, zakończeniu wojny w Ukrainie, tej rzezi, którą Rosjanie sprawiają Ukraińcom. Nic. To, co wszyscy mówimy w wszystkich mediach, specjaliści, eksperci, tylko się głowy wymieniają, stoły okrągłe, kwadratowe, piją kawę, herbatę. To są wszystko spekulacje. My tak spekulujemy od dnia, kiedy prezydentem został Trump. Proszę mi pokazać chociaż jedno nasze przypuszczenie, które się sprawdziło. Zero efektu, zero skutków i zero trafiony prognoz okazuje się.
Znaczy, zdaniem pana generała, to jest po prostu, to są błędy popełniane przez Trumpa i jego administrację, czy jest to jednak celowa polityka w związku z tym, że no, geopolitycy podejrzewają, że może tutaj Trump starać się zrobić tak zwanego odwróconego Nixona, czyli jego rzeczywistym celem polityki międzynarodowej jest to, żeby odsunąć Rosję od Chin, dlatego że przygotowuje się rzekomo Trump i Stany Zjednoczone na starcie e, jakieś geopolityczne z Chinami właśnie. Stąd też e, zależy, zależy Trumpowi na, na tym, żeby rozdzielić Rosję i Chiny. Czy pan e, zgadza się z taką opinią? Czy polityka Trumpa to jest e, wypadkowa braku umiejętności dyplomatycznych, czy jest to celowe działanie?
Nie łudźmy się, że Putin opuści Chiny i Chiny opuszczą Putina. Putin potrzebuje teraz Chin do tego, żeby móc wojnę kontynuować, ponieważ Chiny pomagają Rosji bardzo mocno. Rosja będzie Chinom potrzebna w przypadku konfliktu w Azji. Te dwa naczynia są połączone i nie, uważam nierozerwalne. Że ktoś łudzi się takimi jakimiś prognozami, że tu chodzi o rozerwanie tego sojuszu, to jest w błędzie. Ten sojusz, póki jest Trump, jest nierozerwalny. Póki jest ta sytuacja geopolityczna w Europie i w Azji. Tego się nie da przerwać. Znaczy połączone na trwałe, przynajmniej na tą sytuację, która w geopolityce ma teraz miejsce. Trump, powtarzam, nie ma strategii, my jej nie znamy. Wszystko to, co mówimy o tym, co jest polityką Trumpa, to są spekulacje, przypuszczenia i chybione prognozy, okazuje się. My nadal nie wiemy, panie redaktorze, szanowni państwo, jak, jak brzmi strategia Trumpa, do czego on zmierza i co chce osiągnąć. Bo przynajmniej jeżeli chodzi o Ukrainę, wojnę w Ukrainie zero sukcesu, skonfliktował się, konfliktuje się z Europą, chce się skonfliktować z Kanadą, z kim tylko jeszcze może, wywołuje wszędzie wojny, a zatem wydaje się, że ten chaos, który jest w Białym Domu, jest chaosem przypadkowym, wynikającym, wspomniał pan o tym, oni są nieprzygotowani do rządzenia. To nie są ludzie, którzy są z gatunku polityków, którzy potrafią budować strategię. Odwoływanie się do Nixona jest nietrafione, ponieważ on był potęgą intelektualną, polityczną. Przy Trumpie ani Trump, przy Trumpie nie ma takich ludzi, ani Trump sobą takiego, takiego poziomu nie prezentuje, ani nie, nie reprezentuje niestety. Moim zdaniem, niezależnie od tego, co sądzi pan major, ja mam trochę nieco inną ocenę sytuacji, ponieważ twierdzę, że Rosjanie długo nie będą mogli otworzyć zdolności bojowej na takim poziomie, aby zacząć operację wielkoskalową przeciwko NATO. Podkreślam, wielkoskalową przeciwko NATO.
Natomiast Rosjanie być może osiągną zdolność do przeprowadzenia operacji w, na, w ograniczonym zakresie, na przykład, na przykład uderzając na Przybałtykę w rejonie na przykład Łotwy czy Estonii. To tego nie należy wykluczyć. Ale ufam, że Europa do tego czasu osiągnie zdolność do tego, aby w sytuacji, gdyby doszło do takiej agresji, dokonać przeciwuderzenie siłami połączonymi w ramach operacji połączonej z kierunku północno-zachodniego od Finlandii, Skandynawia i państwa nordyckie i od południowego zachodu Polska, Niemcy, Francja, wszystkie siły, które mogłyby tu się skoncentrować, uderzyć w skrzydła armii rosyjskiej, rozbijając armię rosyjską. Przy czym Rosjanie nie są w stanie całej granicy z NATO zabezpieczyć swoimi siłami. Stąd ja mówię, że mamy przewagę, ponieważ w każdym państwie mamy taki potencjał, który w wystarczającym stopniu będzie mógł za dwa trzy lata zabezpieczyć swoimi siłami granice. Rosjanie nie przykryją swoimi siłami pięć tysięcy kilometrów granicy. Morze Bałtyckie jest wyłączone z użycia przez Rosjan, Morze Czarne praktycznie też. Więc ich możliwości strategiczne są bardzo ograniczone. W związku z tym dopuszczam możliwość wojny, ale w skali ograniczonej.
Pojawiają się te informacje, o których też pan generał w innych wywiadach mówił, czyli tego zagrożenia e, dla krajów nadbałtyckich. Mówił również o tym premier Donald Tusk, że takie po prostu są informacje wywiadowcze. Ale czy zdaniem pana generała, skoro mówi pan jednocześnie, że Rosjanie nie dysponują przynajmniej teraz takim arsenałem, który by na taką operację pozwalał, czy może być tak, że Rosjanie celowo stosują, stosują właśnie takie manewry w tym rejonie po to, żeby wykorzystywać to w całej Europie w formie wojny informacyjnej, po to, żeby stwarzać takie zagrożenie w Europie, że, że to zagrożenie z ich strony jest realne i że mogą oni uderzyć na kraje nadbałtyckie, że to może być też jakiś blef i element wojny informacyjnej?
Jeżeli pan pozwoli, dokończę, dokończę odpowiedź na pytanie podoficera tego mojego pułku. Jeżeli chodzi o uderzenie armii ukraińskiej w przypadku, gdyby warunki ku temu Rosja miała i wciągnęła w orbitę swoich działań armię ukraińską. Na pewno nie tą armię, która w tej chwili jest. Rosjanie dążą do, do redukcji tej armii, rozwiązania tej armii. Ta armia wystarczająco nienawidzi armii rosyjskiej, żeby mogła być wykorzystana przeciwko Europie. W związku z tym na razie póki co nie przewiduję. Jeżeli by cokolwiek się zmieniło w sytuacji geopolitycznej w Ukrainie, nie, nie należy niczego wykluczyć, ale to raczej w odległej przyszłości. Wojna informacyjna, wojna psychologiczna są to elementy, które Rosjanie prowadzą w ramach wojny hybrydowej przeciwko Polsce między innymi. My jesteśmy w stanie wojny, mówiliśmy o tym u pana kilkakrotnie, a zatem my, my musimy w tej chwili być odporni na tą wojnę informacyjną, wojnę psychologiczną, wojnę hybrydową, której przecież elementami są również działania dywersyjne, sabotażowe, co potwierdzili nasi rządzący, mówiąc o tym, co się, co było dziełem dywersantów, jeżeli chodzi o Polskę, podpalenia, wysadzenia i tak dalej.
E, moim zdaniem e, będziemy obiektami tak, tego typu działań. Ta wojna będzie skalowała, wachlarz działań rosyjskich będzie coraz bardziej, że tak powiem, e, urozmaicony przeciwko nam. My musimy przygotować się na to, że, że, że czasami ich działania będą zaskakujące, przyjmowały formy takich, których my do tej pory nie znaliśmy, bo widać wyraźnie po działaniach Rosjan, że są bardzo, że tak powiem, nie pozbawieni są, powiem inaczej, inicjatywy. Mają pomysły na to, jak walczyć z Zachodem. W związku z tym musimy się na to przygotować. Natomiast twierdzę, że wojna skalowa, wielkoskalowa nam nie grozi. I to podkreślam. Rosjanie mają potencjału, a wierzę w to, że Zjednoczona Europa w krótkim czasie będzie w stanie zbudować duży potencjał, który będzie odpowiedzią dla zagrożeń, które płyną za wschodniej granicy. Będziemy potencjałem odstraszającym Putina, bo, panie redaktorze, szanowni państwo, w przypadku jakiejkolwiek agresji ze strony Rosji w stosunku do jakiegokolwiek państwa NATO musi mieć potencjał, do której natychmiast w ciągu godzin wręcz dokona przeciwuderzenia przeciwko armii rosyjskiej. Będziemy w stanie to przygotować, prognozując rozwój sytuacji strategicznej i operacyjnej w oparciu o informacje, które będą płynęły z wywiadu, z rozpoznania satelitarnego, który będzie monitorował położenie armii rosyjskiej. Oni nie są w stanie nas zaskoczyć. W związku z tym przygotujmy się, jak będzie uderzą na Łotwę, uderzają od razu zgrupowaniami od północy i od południa na armię rosyjską, wiążąc, będą uderzenia wiążące, wierzę, z Białorusi, znaczy z Ukrainy, wiążące z Rumunii, z rejonu, powiedzmy, państw, które są w basenie Morza Czarnego, bo co do północy Skandynawii wątpliwości nie mam. I uważam, że to będzie czas na to, żeby wyzwolić tereny okupowane przez Rosjan od tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku. Nie rozwijam tematu.
Panie generale, a czy w takim razie nie istnieje w ogóle zagrożenie takie, że te rozmowy pokojowe Rosji w sprawie Ukrainy są po to, żeby faktycznie zakończyć ten konflikt, ale jednocześnie, jeżeli Rosja zakończyłaby konflikt na Ukrainie, czy to nie stwarzałoby, nie uwolniłoby dla Rosji takiej ogromnej ilości armii, którą mogłaby zaatakować również kraje nadbałtyckie?
Warunkiem do tego, żeby tak się stało, musi być redukcja armii ukraińskiej. Ta armia ukraińska, która w tej chwili jest osiemset tysięcy żołnierzy, świetnie zaprawionych w boju, doskonałych żołnierzy, jest poważnym zagrożeniem dla armii rosyjskiej. Rosjanie, dopóki nie dokonają redukcji armii ukraińskiej, nie zwolnią swojego wojska z frontu, bo liczą się z tym, że Ukraińcy każdy dogodny moment do, wykorzystają do tego, żeby odbić utracone terytoria. I Rosjanie mają tego świadomość, w związku z tym póki co takich decyzji nie podejmą. A tak jak powiedziałem, uderzenie ograniczone na Nadbałtykę mogą wykonać i to myślę, że jak te dwa korpusy, które formują teraz w Leningradzkim Okręgu Wojskowym, czterdziesty pierwszy, czterdziesty drugi, Każdy w sile dywizji zmechanizowanej, brygady zmechanizowanej, to te, te korpusy będą gotowe na koniec dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wtedy mogą chcieć szukać Rosjanie zaczepki z NATO, ale my na to już będziemy wtedy gotowi i uważam, że odpowiedź nasza nastąpić powinna w ciągu kilkunastu godzin rozpoczęcia agresji na Nadbałtykę zmasowanymi uderzeniami wszystkich sił i środków, którymi NATO będzie dysponowało. Proszę mi powiedzieć, panie redaktorze, szanowni państwo, kto ma kompetencje do planowania operacyjnego w armii polskiej? Polityk? On pojęcia nie ma. Dobrze, że o tym mowa. Książkę pokażę, która jest jakby kwintesencją tego, o czym my w tej chwili rozmawiamy, o planowaniu operacyjnym autorstwa Kutrzeby, wydana przez Bellone, Wojna bez walnej bitwy. Polecam tę lekturę wszystkim tym, którzy, a głównie politykom, którzy kiedyś zamierzają się wypowiadać na tematy sztuki operacyjnej, sztuki wojennej, nie mając o tym w ogóle pojęcia. I pan, jak słucham polityków, którzy mówią o sztuce wojennej, to tak się człowiek nawet za głowę, za głowę nie łapie, bo, bo nie sposób zrozumieć, o co im chodzi. Ale wracając do tego, o czym pani powiedziała. Bez wątpienia tego mieć to miejsce nie powinno, odtajnienie dokumentu, bo z reguły odtajniają to, znaczy zgodnie z prawem ci, którzy są autorami dokumentu, ale jeżeli pan redaktor pozwoli, ciekawostka, która się niebawem ukaże w prasie. Otóż było takie ćwiczenie prowadzone za czasów ministra Błaszczaka zima dwa tysiące dwudziestego. Kierownikiem tego ćwiczenia był pan minister Błaszczak. Yy, naczelnym wodzem wówczas Polskich Sił Zbrojnych był generał Rajmund Andrzejczak, szef sztabu generalnego.
I Andrzej Duda też tam był oczywiście.
I proszę sobie wyobrazić, proszę?
Prezydent Andrzej Duda też tam był w trakcie tych ćwiczeń.
Tak. Proszę sobie wyobrazić, że w tym ćwiczeniu, którego kierownikiem był minister Błaszczak, był zespół, zespół autorski i tak zwana podgrywka, które e, miały podgrywać tą sytuację i położenie armii rosyjskiej. Generał e, Andrzejczak miał do dyspozycji siły zbrojne R P, którymi walczył w obronie ojczyzny od Bugu. Od Bugu, podkreślam. I w tej wojnie, tą wojnę w opinii oczywiście kierownika ćwiczenia generał Rajmund Andrzejczak przegrał. Dlaczego? Ponieważ pan minister Błaszczak jako kierownik ćwiczenia nakazywał stronie przeciwnej Polakom, czyli zespołowi, który podgrywał Rosjan, rozbijanie sił polskich i wypieranie ich od granicy naszej, wschodniej, w kierunku na Warszawę. Mimo tego, że generał Rajmund Andrzejczak prowadził manewrowo działania, które moim zdaniem powinny zatrzymać armię rosyjską, to kierownik ćwiczenia nie pozwalał na zatrzymanie armii rosyjskiej.
I armia rosyjska w działaniach swoich podeszła pod Warszawę. I autor, i zespołem autorskim kierowali oficerowie z Akademii Sztuki Wojennej, których specjalnie minister Błaszczak dobrał takich, którzy mieli pokazać Rajmundowi, generałowi Andrzejczakowi, że on jest nieprzygotowany do dowodzenia. Dowodził świetnie, robił co mógł, ale jeżeli kierownik ćwiczenia i zespół autorski podgrywka robią wszystko, żeby go rozbić, on nie miał wyjścia, on musiał się cofać. I takie pytanie mam do tych panów polityków. To jak pan minister Błaszczak może teraz mówić o tym, że miał prawo odtajnić dokumenty, bo rząd ministr, premiera Tuska oddał część Polski, skoro sam będąc kierownikiem ćwiczenia zmusił Wojsko Polskie do oddania części Polski? Dobrze by było, żeby o tym zaczęto mówić, bo zakłamanie polityków jest przerażające. A żołnierz ma prawo się bronić i uważam, że to było zdeprecjonowanie Wojska Polskiego rękoma pana ministra Błaszczaka i jemu oddanych generałów Wojska Polskiego. Niestety.
No właśnie, no mogę powiedzieć, że faktycznie no w tej sprawie duża hipokryzja, dlatego że sam pan minister Błaszczak był obecny na ćwiczeniach, które później ujawniał jako wielki plan rzekomej zdrady Polski, ale co więcej, jeszcze zdradzę państwu z takich szczegółów, że to była po prostu próba ze strony pana ministra zdymisjonowania pana generała Andrzejczaka. Ta próba nie zakończyła się powodzeniem, ale no, trzeba sobie to powiedzieć jasno, że zmarnowanie w ogóle potencjału, energii, e, takiej ilości wojska, tylu pieniędzy na e, próbę odwołania ministra, no to cóż, e, no była to spore marnotrawstwo sił, energii i pieniędzy.
Szefa Sztabu Generalnego, szefa Sztabu Generalnego.
E, I mogę też powiedzieć, że pogłoski mówią tyle, że jednak po tych ćwiczeniach spotkali się na mocniejszy trunek pan prezydent i generał Andrzejczak. No i pan generał Andrzejczak wytłumaczył panu prezydentowi dokładnie, jak to było i żadnej dymisji nie było, bo to wszystko dało się racjonalnie wytłumaczyć i no, doszło do takiej próby ze strony pana ministra Błaszczaka. Jest również już na koniec taka kwestia związana z tym, że kiedy ostatnim razem Rosjanie planowali ćwiczenia Zapad, to przeprowadzili je, po czym zostawili sprzęt w miejscu, gdzie te ćwiczenia się odbywały i wrócili później po niego po to, żeby zacząć inwazję na Ukrainę. W tym roku Białoruś i Rosja zorganizują znów razem ćwiczenia Zapad. Czy w takim razie NATO, Polska powinny je bardzo bacznie obserwować, żeby taka sytuacja z tym pozostawieniem sprzętu się nie powtórzyła?
Znaczy generalnie musimy obserwować zawsze Rosjan i mam nadzieję, że obserwujemy bardzo dokładnie wszelkie ruchy i analizujemy na bieżąco rozwój sytuacji wojskowej na terenie Białorusi i rejonach do niej przyległych, jeśli chodzi o Rosję.
Ufam, że nie damy się zaskoczyć, bo mogą być różne rozwiązania, które mogą Rosjanie stosować, tak jak i na przykład, że można pod pozorem ćwiczeń przejść do operacji zaczepnej przeciwko Litwie czy Polsce na przykład. Rosjanie w swojej strategii, Gierasimow w swojej strategii często używał takich sformułowań jak przejść do działań zaczepnych pod pozorem ćwiczeń, czyli przygotowują się do ćwiczenia, robią niby ćwiczenia i nagle wy-, wykonują zaskakujące uderzenie na swojego wroga, faktycznego swojego wroga. Należy się liczyć z tym, że ich działania są nieobliczalne, w związku z tym, żebyśmy się dali zaskoczyć, musimy zaskoczyć, musimy monitorować ich działania. Mało tego, musimy mieć swoje siły, które będą w gotowości do tego, żeby nie dać się zaskoczyć. Sama tarcza wschód, sam płot nie rozwiąże problemu ani te zapory. To wojskowi wiedzą, że te zapory, aby były skuteczne, one muszą być silnie bronione przez wojska. Sama zapora nie rozwiąże problemu. Zapora broniona tak.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca Sił Lądowych.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.